Pozwolę sobie początkowo zadać jedno lub dwa pytania. Na tę chwilę mam w głowie dwa, a następnie przekażę głos osobom, które już widzę, że dwa zgłoszenia są do zadania pytania spośród słuchaczek i słuchaczy. Moje pierwsze pytanie, zaznaczę, że tutaj nie wyrażam własnego stanowiska, ponieważ nie mam rozwiniętego własnego stanowiska w temacie, jako że nie jestem w żadnym razie ekspertem. Natomiast przygotowując się do dzisiejszego spotkania, oczywiście dość szybko dałem sobie sprawę, że stanowiska to osób utytułowanych ekspertów na temat zagadnień, które są przedmiotem dzisiejszego spotkania, bywają skrajnie różne. I zapytam, jak odniesie się nasz dzisiejszy gość, profesor Krzysztof Szamałek, do takiego stanowiska, iż wnioski o przyczynach zmian klimatu zawarte w tym oświadczeniu czy też stanowisku Komitetu Nauk Geologicznych Polskiej Akademii Nauk, e, zwłaszcza zmian klimatu w Permie, e, wyciągane są z e, wykresu opublikowanego na blogu, który nawet tutaj dojrzałem jego nazwę w prezentacji, What's Up With That, którego źródłem z kolei jest inny wpis na tym samym bloku, a dane użyte do tego źródłowego wykresu, zwłaszcza krzywa temperaturowa, są dziś już nieweryfikowalne, bo już nie da się odnaleźć w czeluściach internetu tego źródłowego materiału, wykresu. Natomiast nie uwzględnia to stanowisko Komitetu Nauk Geologicznych Polskiej Akademii Nauk chociażby publikacji z numeru specjalnego takiego czasopisma. Od razu przyznam się bez bicia, nie, nie miałem w rękach ani w żadnej innej wersji tego czasopisma, tego numeru, Paleogeography, Paleoclimatology, Paleoecology z dwa tysiące dziewiętnastego roku, poświęconego epoce lodowcowej, późnego paleozoiku, gdzie w niemal każdym artykule ponoć wspomniany ma być związek między poziomem dwutlenku węgla a deglacjacją na początku Permu, co ma być stanowiskiem jakby zupełnie przeciwnym tezom ze stanowiska Komitetu Nauk Geologicznych Polskiej Akademii Nauk. Jak by się do tego prelegent mógł odnieść w taki sposób, żebyśmy to oczywiście zrozumieli.
Tak, dziękuję, dziękuję bardzo. Znane jest mi ten, to zastrzeżenie, które publicznie zostało sformułowane. Oczywiście, tak jak można powiedzieć, jak powstaje jakieś opracowanie, zawsze w tym zespole kilkudziesięcioosobowym są osoby jakby ciągnące te, ten, te wątki, osoby, które mają charakter uzupełniający. Te osobami, które można powiedzieć spełniały podstawową funkcję w opracowaniu tego stanowiska, to był przede wszystkim profesor Leszek Marks, który jest człowiekiem związanym z tak zwaną geologią czwartorzędu, tak, czyli tego ostatniego okresu historycznego, geologicznego, no, który jest jednym z najlepszych specjalistów no, w Europie, a chyba i też na świecie. I on przy kolejnym wystąpieniu, a miał, byłem świadkiem jego wystąpienia w zeszłym roku na inauguracji roku akademickiego, Uwzględnił również ten artykuł, o którym właśnie mówiłeś, i odniósł się tam do kwestii tej, tej, tego wykresu, który jakby pochodzenie jego jest jakby z łoża, w którym nie wszyscy mogliby uznać, że jest z prawego pochodzenia. Więc on odniósł się do tego, jeśli ktoś chciałby się z tym zapoznać, to oczywiście również jestem w stanie kwestię tą przekazać. Wykazał, że, że ten, na podstawie tego artykułu, którego nie uwzględniono w tym stanowisku, po uwzględnieniu tego artykułu również jakby tezy podstawowe odnośnie tego braku udowodnionego związku między jednym a drugim są do podtrzymania w dalszym ciągu. Bo jeszcze raz ca, ca, cały czas chcę podkreślać, że nikt z nas nie neguje procesu wzrostu temperatury, absolutnie tak, natomiast ciągle się obracamy wokół tego, czy jest udowodniony ostatecznie związek przyczynowo-skutkowy, że tak, to spowodowało właśnie te, te zjawisko. Więc tutaj profesor Marks, Leszek Marks, analizując te rzeczy, uznał, że nie ma podstaw do tego, żeby zmienić to stanowisko.
Dziękuję bardzo za tę odpowiedź, do której, tak jak podkreślałem, nie jestem w stanie merytorycznie się odnieść, ale, ale rozumiem, że padło tutaj w sposób jednoznaczny zapewnienie, że te uwagi są autorom stanowiska Komitetu Nauk Geologicznych Polskiej Akademii Nauk znane i, i mimo tych uwag to stanowisko w swoim meritum, które zostało przedstawione też w dzisiejszej prezentacji, podtrzymuje to grono naukowców. W takim razie moje drugie pytanie będzie takie, na ile, i ostatnie zarazem przed przekazaniem głosu sali, na ile to wszystko i te różnice, które też tutaj starałem się uwypuklić w moim pierwszym pytaniu, są dyskusją taką czysto akademicką, a na ile rzeczywiście to stanowisko takie, jakie wyrażone zostało przez Komitet Nauki Geologicznej, Nauk Geologicznych Polskiej Akademii Nauk, powinno prowadzić do zaniechania pewnych działań, które należałoby uznać panów z Państwa zdaniem za błędne, czy też po prostu zbędne, a które są postulowane w dyskusjach nad skuteczną polityką klimatyczną w takim, nazwijmy to, mainstreamie, na przykład dzisiaj Unii Europejskiej. Tutaj w prezentacji dostrzegłem konkretny jeden postulat, nie, za, postulat nie zamykać pochopnie elektrowni konwencjonalnych. A co jeszcze? Jakie są takie właśnie konkretne, konkretne rzeczy, których nie tyle należy robić, tylko właśnie nie trzeba robić, czyli lepiej nie robić?
Czego nie robić? No przede wszystkim nie robić niczego pochopnego bez posiadania bezpiecznego zaplecza, w którym można wykorzystać to, co jest nam niezbędne dla funkcjonowania, kiedy jeszcze nie rozwiązaliśmy tych problemów. To znana sprawa. Jeżeli słyszy się w debacie bardzo często, że wiele osób mówi tak, zakażmy jazdy samochodów napędzanych benzyną czy, czy też dieslem na rzecz samochodów elektrycznych, tak? No to przecież gdybyśmy to zrobili, bo to przecież zakaz jest możliwy do zrobienia, od jutra mają wszyscy jeździć elektrycznymi samochodami, no to przy tej strukturze produkcji energii elektrycznej w Polsce przecież wiadomo, że jeździlibyśmy elektrycznym samochodem opalanym węglem, bo przecież struktura siedemdziesięcioprocentowa wytwarzania energii elektrycznej ze spalania węgla to powoduje, że, że sami byśmy się, że tak powiem, w tej sprawie oszukiwali. Po drugie, trzeba również uwzględniać rzeczy w takim rachunku globalnym i unikać pewnych sytuacji hipokry-, hipokryzji. Na czym polega ta hipokryzja? No można powiedzieć tak, że Unia Europejska, którą wspieram ze wszystkich sił we wszystkich działaniach, stawiając sobie kolejne ambitne cele, że w roku tam dwa tysiące pięćdziesiątym ograniczy o pięćdziesiąt, prawda, i tak dalej, kolejne, wszyscy to Państwo znają, i pokazuje, że odpowiedzialność Unii Europejskiej za emisję C O dwa się zmniejsza, to trzeba by to wziąć pod uwagę w takim układzie. Jaka część produkcji chińskiej pojawiła się na rynku europejskim od czasów, kiedy Unia Europejska zaczęła ograniczać działania na rzecz emisji C O dwa w Europie? Otóż my powinniśmy sobie dodawać ilość emisji C O dwa do każdego kupowanego chińskiego produktu. Do każdego chińskiego produktu, który oczywiście konsumuje energię elektryczną. Jakbyście Państwo zobaczyli na statystyki, to w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym, tam siedemdziesiątym trzecim Chiny wydobywały rocznie siedemset milionów ton węgla kamiennego. siedemset milionów ton węgla kamiennego. Obecnie Chiny wydobywają go trzy chyba pół miliarda, trzy i pół miliarda ton węgla kamiennego, który jest oczywiście spalany. Spalany jest dla potrzeb posiadania energii, która służy do wyprodukowania tych wszystkich rzeczy. Świecidełek choinkowych, które kupujemy masowo na święta, również innych towarów, ale każdy ten towar, który się pojawia na rynku Unii Europejskiej, powinien mieć napisane, jaka emisja C O dwa jest związana z jego wyprodukowaniem. I my powinniśmy do swojej unijnej, że tak powiem, łącznej ilości C O dwa dopisywać to, co powstaje z przeniesionego źródła, ale przecież nie przeniesienia istoty sprawy.
Ponieważ C O dwa jest mobilne, klimat również, więc wszystko jedno, gdzie go wyemitujemy, to i tak oczywiście będzie on oddziaływał na nasze tutaj życie. Więc to też trzeba oczywiście robić. To jest jedna z, z elementów, o których tutaj mówimy. Trzeba oczywiście przygotowywać się w, w, w budownictwie na inne warunki funkcjonowania budownictwa. To musi być budownictwo, które będzie właśnie mniej emitowało energii. Nasze budynki są fatalne pod tym względem, jeszcze większość, prawda? Więc musi być to rzecz, o której bardzo wiele programów mówiło, ograniczanie energochłonności wytwarzania czegokolwiek, czy no, przemysłu, prawda, produkcji, produkcji różnych produktów, więc w tej oszczędności, w tym wszystkim tkwi ogromna ilość możliwości zmniejszenia zużywania prądu, a tym samym zmniejszania potrzeby jego spalania, no bo to jest ze sobą związane.
Dziękuję bardzo. I teraz jest możliwość zadania przez Państwa pytań. Mamy już trzy zgłoszenia i zachęcam ewentualnie do jeszcze ze dwóch, bo myślę, że tyle jesteśmy w stanie zdążyć. I na początku oddaję głos panu Robertowi, prosząc o wyłączenie wyciszenia. Już pan może mówić. Tak. Panie Robercie, już pan nie jest wyciszony, ale mimo to pana nie słyszymy. Być może ma pan zupełnie wyciszony.
A teraz mnie słychać?
O, teraz słychać, teraz słychać.
Aha. Panie profesorze, ja mam do pana dwa pytania. W zasadzie to jedno, ale powiem panu, o co mi chodzi. W tamtym roku miałem możliwość wziąć udział w tej konferencji klimatycznej, tym C O P dwadzieścia sześć w Glasgow, który był, no bo biorę tutaj udział w innych takich inicjatywach i dostałem możliwość takiego zdalnego, no bo to zdalne było w zasadzie dla takich uczestników, jak to mówią, mniejszej rangi. Ale powiem panu, o co mi chodzi. Kiedyś swego czasu, to było z dziesięć lat temu, miałem możliwość rozmawiać z prezesem jednych z firm paliwowych i on stwierdził coś takiego, że oni sfinansowali sami badania na Grenlandii w dziedzinie klimatu, bo stwierdzili, że oni nie będą więcej haraczu płacili Greenpeace'owi ani innym organizacjom, wie pan, bo to się mija z celem. I zatrudnili takich niezależnych naukowców, wie pan, żeby zbadać jednoznacznie, jak przebiegi były tych zmian klimatu. Doszli do wniosku, że to, tak jak pan powiedział na początku tego wykładu, jest tutaj cykliczność. Yy, można powiedzieć, że jedna sprawa to jest, jakbyśmy powiedzieli, kwestia geologii Ziemi, a druga sprawa to jest kwestia fizyki Słońca, tak?
I chodzi mi, wie pan, o to, bo na przykład tam w Glasgow tego nie usłyszałem, bo oni tam oczywiście mówili, że szukają różnych rozwiązań, na przykład dla Brazylii, dla innych takich krajów, ale chodzi mi o to, jak pan ocenia na przykład, czy faktycznie na przykład wystąpią zmiany na przykład w linii brzegowej? Bo jeżeli by założyć, że jest ta cykliczność i na przykład jest to związane z fizyką Słońca, tak, i fizyka Słońca jest na przykład taka, że raz na czas muszą być te wyrzuty takie większe tych energii, żeby to Słońce w cudzysłowie nie wybuchło, tak? I mówiło się już kiedyś, że w środkowym pasie linii brzegowej w Polsce na przykład nie powstanie żaden port, bo to jest albo Gdynia, albo na przykład Szczecin, tak? Bo morze tam zabiera na przykład co roku ileś tej ziemi, tak? To jak pan ocenia na przykład różnego rodzaju takie prognozy? Oczywiście to są prognozy, ile tego terenu na przykład my byśmy stracili, gdyby faktycznie na przykład te procesy, na przykład dynamika tych procesów się zwiększyła, tak? No a wiadomo, na fizykę Słońca y, y, wpływu nigdy nie ma i tutaj oczywiście te wszystkie rzeczy, o których pan wspominał, typu zmiany w dziedzinie budownictwa, poszukiwanie jakichś tam, to dla mnie to są takie, wie pan, próby poszukiwania nowych form gospodarowania, tak? Czyli jakiegoś nowego przemysłu stworzenia. To też widzimy, że na przykład ten przemysł taki w, tej, w tym zakresie odnawialnych źródeł energii, on się nie przełożył na to właśnie, co pan wspominał, że nie ma takiego dużego zastrzyku energetycznego, że nie będziemy to potrafili zbilansować w stosunku do potrzeb, które rosną, tak? I moje pytanie jest takie, czy uważam pan, że te prognozy na przykład w zakresie zmiany na przykład linii brzegowych, na przykład tutaj w Europie, bo to nie tylko chodzi o Polskę, ale jeszcze tam Hiszpania jest wymieniana, no oczywiście kraje Beneluxu, na ile pan ocenia, że to jest na przykład, te zmiany są poważne czy realne? Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Chcę powiedzieć tak, że odwołuję się jeszcze raz do tej skali czasu pięciu miliardów lat i różnych wydarzeń, które zdarzały się wielokrotnie. Zmiana linii brzegowej, o której pan powiedział, wiąże się z dwoma wydarzeniami. To się nazywa transgresja bądź regresja morska. Transgresja morska to jest podnoszenie się poziomu mórz i oceanów i zajmowanie poszczególnych fragmentów lądu, a regresja oczywiście wtedy się, kiedy się ta woda cofa. Kiedy się cofa woda? Kiedy na, na Ziemi występuje globalne zlodowacenie, bo woda jest wiązana w postaci lodu, no i wtedy oczywiście są te lądolody, prawda, które tę wodę przytrzymują. Natomiast transgresja, czyli ruch wody do przodu, jest wtedy, kiedy te lodowce topnieją. W historii Ziemi zdarzało się to wielokrotnie. Te różnice między poziomem przypływów a odpływów, no nie, nie przypływu i odpływu w rozumieniu takim co, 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 codobowym, jak to się dzieje, tylko tych procesów transgresji i regresji, dotyczyły nawet dwustu czy trzystu metrów różnicy poziomu morza, tak? Czyli może, może wzrosnąć jego poziom na przykład do trzystu metrów. No można sobie wyobrazić, dokąd by sięgało morze w Polsce, gdyby poziom Morza Światowego się podwyższył o trzysta metrów, tak? No to sięgalibyśmy na jakiś wysepek tu w okolicy Kielc, gdzie Łysica ma tam trzysta dwanaście, prawda, czy trzysta szesnaście, więc tylko izolowane jakieś partie byłyby jakimiś wysepkami czy archipelagami. Więc ten proces, jeśli globalne ocieplenie będzie następowało w dalszym ciągu, w tempie, który jest obecnie przypisywane, czy w tempie, które może się pojawić wedle różnych prognoz, tam, prawda, dwa stopnie, czy trzy, czy cztery stopnie na następne sto lat, no to oczywiście można mówić o kilkunastu czy kilkudziesięciu metrach różnicy poziomów. W ten sposób oczywiście ten pas Polski Północnej no, w dosyć znaczącym stopniu może zostać uszczuplony przez wodę się tam pojawiającą. No się oczywiście powiększy przejście między Atlantykiem a Bałtykiem, cieśniny duńskie będą oczywiście szersze, no i tak dalej, i tak dalej. Tak? Wiele oczywiście miast, które są położone w bardzo bliskim sąsiedztwie linii brzegowej, no zostanie zatopionych, bądź no nie wiem, czy, czy ludzkość wymyśli jakieś systemy zabezpieczeń w postaci, nie wiem, jakich, nie wiem, wałów. Sądzę, że żadne z nich nie będą w stanie wytrzymać żywiołu pracującego oceanu. Więc, więc to jest oczywiście bardzo realne zagrożenie, bo taka rzecz, jak powiedziałem, w historii zdarzała się absolutnie wielokrotnie i ona się w, będzie wielokrotnie zdarzała, niezależnie od tego, czy gatunek ludzki będzie istniał, czy nie będzie istniał na Ziemi, tak, to i tak te procesy będą się dokonywały.
Dziękuję bardzo za udzielenie odpowiedzi na pierwsze pytanie w dyskusji spośród głosów z sali. Pierwsze pytanie, a teraz oddaję głos Rafałowi Skąpskiemu, wiceprezesowi Kuźnicy. Już, Rafale, w tym momencie proszę Cię o wyłączenie wyciszenia.
Tak, dziękuję bardzo. Kłaniam się wszystkim. Byłem <clears throat> wspomniany przez pana profesora na początku wykładu, bo rzeczywiście ileś lat temu córka moja pracowała przy poszukiwaniach gazu łupkowego w Polsce. Bardzo jej w tym kibicowałem i przy okazji rozmowy, spotkania z profesorem Szamałkiem zapytałem go o jego ocenę, jego prognozę. No, <laughs> usłyszałem to, co i państwo dzisiaj usłyszeli wszyscy, że według profesora tego gazu w Polsce nie ma i nie będzie. Bardzo mnie to zmartwiło, bo tak jak powiedziałem, kibicowałem i córce, i Polsce, by ten gaz się znalazł.
Ale chcę, chcę zapytać o coś innego. Na początku wykładu było też powiedziane o młodzieży, o spontanicznych ruchach młodzieżowych, spontanicznych działaniach i, i protestach, które są może pogłębione, są w pewnym sensie jakoś ogólnikowe hasłami. No, młodzież nie ma pełnej, nie ma pełnej wiedzy, my sami zresztą też nie, poza specjalistami takimi jak nasz dzisiejszy gość. Co zrobić, Krzysztofie, by tę świadomość profesjonalistów e, stała się bardziej powszechna, by docierała do młodzieży, by weszła w system edukacyjny? Ja od pewnego czasu głoszę taką potrzebę e, pewnych zajęć przekrojowych, odbiegających od tradycyjnego podziału na język polski, obcy, historię i tak dalej, a e, wprowadzenie do szkół, no nawet i powszechnych, ale średnich na pewno, pewnej takiej informacji o, o prawie, o ekonomii i w tym wypadku o ekologii. Nie mam pojęcia, czy, czy i jak szkoły średnie próbują to robić. Czy, czy ty masz jakąś wiedzę i ewentualne pomysły, jak dotrzeć z taką informacją do młodzieży? Dziękuję.
Dziękuję bardzo, Rafale, bo to jest oczywiście kluczowa sprawa. Jak przekazać wiedzę i jak, zwłaszcza w młodym pokoleniu, które się będzie starzało i będzie nośnikiem w przyszłości, utrwalić jakieś poczucie znajomości rzeczy. Otóż pragnę powiedzieć, że najpierw tak, pod moim kierunkiem została obroniona w zeszłym roku praca magisterska pani Anny Wiśniewskiej, która będzie, którą będę chciał opublikować, żeby ona opublikowała ją w, w Ekologii. Ona zrobiła badania młodzieży gimnazjów i liceów, bo to jeszcze było na przełomie, kiedy ta reforma tam umożliwi- nie umożliwiała, a przewidywała istnienie tych dwóch systemów kształcenia. Zrobiła dość szerokie badania w pięciu szkołach na terenie Polski i zadawała właśnie pytania o różny stopień świadomości i wiedzy o odnawialnych źródłach energii, no bo to jest jak gdyby też kluczem zrozumienia, o czym mówimy, tak? Bo po to szukamy odnawialnych źródeł energii, że mamy globalne ocieplenie, prawda? I żeby je próbować eliminować.
Więc oczywiście to się różnicuje w zależności od szkoły. Są szkoły, gdzie są lepsi nauczyciele, to się natychmiast w tych danych pojawiało, że, że ta wiedza jest większa. Pani Wiśniewska przystąpi do pracy nad bardziej rozbudowaną tutaj jeszcze metodologicznie pracą i będzie doktorat przygotowywała z tego zakresu. I, i to jest jak gdyby ta rzecz.